Witam wszystkich, ja jestem Mutu. Dzisiaj pokażę Wam telefon H T C Desire C. E, Telefon wygląda tak, posiada trzy i pół calowy ekran. E, Tutaj widzimy ładne logo H T C. E, Głośnik, aparat pięciomegapikselowy, niestety bez diody doświetlającej. Tutaj posiada wejście na ładowarkę i u góry przycisk do wybudzania telefonu oraz wejście na słuchawki. W skład telefonu wchodzi taka standardowa ładowarka H T C, kabel, kabel micro U S B, słuchawki douszne, nawet całkiem dobrej jakości oraz gwarancja i instrukcja obsługi. Przejdźmy sobie do telefonu. Włączmy sobie Antutu Benchmark i zobaczymy, jaką ma wydajność. Osiągnął dwa tysiące siedemset osiem punktów, a więc troszeczkę słabo, ale i tak telefon sobie całkiem nieźle radzi. Telefon posiada Androida cztery zero, procesor sześćset megaherców, to jest jego wadą, grafikę Adreno dwieście, rozdzielczość trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt, pięciomegapikselowy aparat, pięćset dwanaście mega RAM. To by było na tyle. Teraz przejdźmy sobie do e, jakiejś gry. Zobaczmy sobie na przykład Stickman Soccer dwa tysiące czternaście. Zobaczymy, czy telefon poradzi sobie z taką gierką. Z taką średnio wymagającą. Zagramy sobie Anglią z Belgią. Zobaczymy, jak będzie chodziła ta gierka.
Jak widzimy, gierka chodzi całkiem nieźle, nic się nie zacina. Także w proste gry jak najbardziej da się pograć. Dobrze, wyjdźmy sobie teraz. Skilujmy sobie kilka aplikacji. Teraz przejdźmy sobie może do samego aparatu. Tutaj wykładu, e, zrobiłem przykładowe zdjęcie psa i zobaczmy sobie to w przybliżeniu. Jak widzimy, aparat jest całkiem niezły. E, widać dużo szczegółów w przybliżeniu. Jednak przy gorszym oświetleniu e, zdjęcia wychodzą gorsze i brak e, diody doświetlającej aparat, ale i tak aparat e, e, na plus. Teraz e, przejdźmy sobie do muzyki. E, I teraz włączę przykłado, e, e, przykładową piosenkę. Zobaczymy. Jak słyszymy, jakość muzyki na przyzwoitym poziomie. Mogła być troszeczkę głośniejsza, ale i tak nie jest źle. Gdy podłączymy słuchawki, uruchomi nam się funkcja Beats Audio, która główną jej zaletą jest podbicie basów i całkiem fajnie się ta funkcja sprawdza. Widzimy, włącza się ta funkcja Beats Audio i jakość muzyki na słuchawkach również jest bardzo dobra. Przejdźmy sobie teraz do internetu. Włączmy Wi-Fi.
Ładuje się. Wejdźmy sobie na stronę w p kropka p l. Zobaczmy, jak szybko się strona załaduje. Ogólnie telefonik całkiem przyjemny. E, bardzo ładny wygląd. Dla osób mniej wymagających na pewno wystarczy. Coś się nie chce ładować. Poczekajmy sobie jeszcze chwilkę. No niestety coś z internetem mam nie tak. Yy, Jak widzimy, yy, mamy na nim pięć pulpitów. Yy, Na pulpicie zegarynka z pogodą, co jest yy, znakiem rozpoznawczym w H T C. I to by było na tyle. Ogólnie telefon w pięciostopniowej skali oceniam na cztery. Na pewno plus za jakość muzyki, za aparat, za nakładkę, a minusy to bateria trzyma mniej więcej dwa dni, co mogłoby trzymać troszeczkę więcej przy takim małym ekranie. I brak diody doświetlającej aparat, za to też odejmuję pół punkta, dlatego cztery na pięć. I ogólnie polecam ten telefon. Mi się bardzo podoba osobiście. I to by było na tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej!